Rozpoczął się briefing prasowy w hotelu Wojwodina w Zrenjaninie. Z nami Kinga Grzyb. Humory dopisują, bo wczoraj efektowna wygrana z Paragwajem. No ale chyba już dzisiaj o tym nie rozpamiętujecie. Macie inne priorytety.
No dokładnie, przed nami bardzo ważny mecz z Hiszpanią i to jest dla nas priorytet. Dzisiaj skupiamy się na tym meczu. Wczoraj był bardzo łatwy mecz, także nie ma co wracać do tego. Teraz są ważniejsze mecze.
Czy już była analiza Hiszpanek, czy już przed mistrzostwami gdzieś trener dawał wam jakieś rozpiski rywalek? Co ty wiesz na dzisiaj o tym zespole?
Znaczy, ja osobiście wiem sporo, bo i oglądałam wcześniej mistrzostwa i znam niektóre zawodniczki z poprzednich mistrzostw. Wideo dopiero przed nami, taka odprawa, także na pewno dowiemy się o wiele więcej i oczywiście wczoraj oglądałyśmy mecz z Norwegią, także na pewno jest to dodatkowa taka nasza lekcja przed meczem jutrzejszym.
Jakie te pierwsze jakieś twoje wrażenia odnośnie Hiszpanek, bo to bardzo dynamiczna drużyna, no nie tylko z Alessandriną Barbosą tam w drugiej linii, ale są dziewczyny, które się nie łapią do pierwszej siódemki, a w wielu reprezentacjach stanowiłyby gdzieś o sile tego zespołu.
No, uważam, że jest to bardzo dobry zespół, tylko cały czas w głowie mam te czasy, jak wygrywałyśmy z Hiszpanią i zostawiam te momenty i mam nadzieję, że tak też będzie jutro. No, Hiszpania jest zespołem bardzo dynamicznym i nie ukrywamy, że troszeczkę obawiamy się tego grania właśnie 1 na 1. Też się zastanawiamy, jaką obroną z nami wyjdą, bo kiedyś grały obroną 3-2-1, wczoraj wyszły płasko, także będzie trzeba brać pod uwagę różne opcje.
No ostatnie pytanie, jakie plany na dzisiaj macie? Trening po południu w hali, jak to ma wyglądać?
Tak, o 12 mamy odprawę właśnie odnośnie Hiszpanek, później chwilę mamy wolnego i o 18 trening.
No to pozostaje tylko kibiców zaprosić na transmisję telewizyjną i transmisję internetową też w handball.pl, bo jutro myślę, że dużo większe emocje niż wczoraj.
Tak, oczywiście zapraszam serdecznie przed telewizory i mam nadzieję, że wszyscy będą trzymać za nas kciuki i nas wspierać.